Kochani, witam Was w dzień swoich e, urodzin, trzydziestych szóstych, tak, trzydzieści sześć lat w ogóle, nie wierzę, po prostu nie wierzę, że mam trzydzieści sześć lat, cały czas się zatrzymałam na dwudziestu siedmiu, w takim pięknym tutaj otoczeniu, tak będę je dzisiaj celebrować, e, w wąskim gronie, bo tylko z moim mężem, natomiast, e, no, natomiast tak chciałam, e, właśnie, tak chciałam spędzić e, urodziny, to jest niejako prezent e, i powiem Wam też, że e, my sobie z Dawidem nie robimy właśnie prezentów ani na urodziny, ani na rocznicę, ani na święta. I to są nasze takie wspólne wyjazdy, wspólne wspomnienia. Tak, tak, jestem szczęśliwa, naprawdę jestem szczęśliwa, słuchajcie, bo ja pierwszy raz właśnie zdecydowałam, że nie będę tutaj, wiecie, gotować, sprzątać i jakby tutaj robić takiej imprezy domowej, tylko zrobię coś po swojemu. Także w dniu swoich urodzin ja sobie chcę osobiście życzyć tego, żebym zawsze siebie stawiała na pierwszym miejscu, a nie innych, co jest bardzo trudne i cały czas się tego uczę. Po drugie, chciałabym sobie życzyć tego, żeby najważniejsze zdanie na mój temat pochodził właśnie z moich ust, czyli żebym zawsze o sobie dobrze mówiła, co też jest trudne i też ja mam taką, nie wiem, dziwną przypadłość, że mm, nie zawsze o sobie mówię dobrze, tak. Więc tak chciałam sobie życzyć. Chciałam sobie też życzyć, żebym była mniej naiwna w stosunku do ludzi, żebym potrafiła stawiać granice rozumienia swoich wad i zaakceptowania tych wad.
Także
Także no, jest parę rzeczy, mam nadzieję, że się spełni wszystko. Muchy mnie gryzą, idę do basenu, słuchajcie. Tylko sobie włosy muszę sobie tak najbardziej, najbardziej sobie życzę, żeby mieć odwagę działać zawsze, mimo strachu to działać, żeby nie robić w życiu niczego, co nie sprawia nam przyjemności.
spiąć.
Oczywiście są pewne rzeczy, które trzeba wykonać i zrobić, ale chodzi mi o taki, wiecie, całokształt, żeby jednak osoba, z którą się spędza życie, miejsce, w którym się jest, ludzie, którymi się otacza, żeby po prostu sprawiało to radość i no i przede wszystkim to, co wykonujemy, prawda, ta praca nasza codzienna, która nam zajmuje tyle czasu, żeby sprawiała nam radość, przynosiła satysfakcję, bo wtedy nawet jak jest troszkę mm, ciężej, I nie zawsze na początku za tym idą jakieś, mm, powiedzmy, duże pieniądze albo jakiekolwiek pieniądze. To jednak jak człowiek ma tą pasję i robi coś sercem, to przetrwa te najgorsze momenty. I żeby się też nie bała zmiany, zmiany, bo najgorsze w życiu jest, prawda, zmiana. Jak już się przyzwyczaimy, ustabilizujemy i nagle trzeba coś zmienić, to tak, tak, życzę sobie, żebym się tych zmian nie bała.
Także
Także tak, także tak, słuchajcie, i co? Ja sobie jeszcze, wiecie co życzę, tak sobie będę teraz życzyć, tak sobie będę życzyć, żeby się kanał rozwijał, żeby ten kanał trafiał do osób, do których ma trafiać, bo to jest dla mnie najważniejsze. I żeby się rozwijał w taki pozytywny sposób, wiecie, że będzie dużo mądrych rzeczy, takich dużo budujących rzeczy, dużo wspierających rzeczy. Będzie dużo osób, naprawdę bardzo bym chciała, żeby dużo osób tutaj jakoś na ten tra- kanał trafiło, którzy mają coś mądrego do powiedzenia, a takich ludzi jest mnóstwo. Mi tylko osobiście brakuje po prostu czasu, żeby to wszystko poogarniać, bo tak jak Wam mówiłam, że ja też nigdy nie staram się nadwyrężać czasu rodzinnego, więc są pewne granice. Ja nie pracuję od rana do wieczora i staram się po prostu wyłączyć telefon i być tu i teraz, bo taka praca jak ja mam, czyli praca troszkę influencera, nie mówię o sklepie oczywiście, ale tutaj ta działalność social media to jest taka praca, która się nigdy nie kończy. Tu zawsze jest coś do robienia, zawsze jest do obrobienia, do wstawienia, do nagrania, do zmontowania, cały czas, tak naprawdę dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jak kiedyś ostatnio byłam sama chyba trzy czy cztery dni, słuchajcie, to cały czas coś robiłam, także... Ale jest pusto. Nie lubię, jak jest tak w hotelu pusto, powiem wam. Ja lubię gwar, ja lubię, jak się coś dzieje. Że jak pojechaliśmy do Akaby i tam tętniło życiem, to ja dobrze się czuję. Nie lubię, nie lubię. A widzicie, to jest śmieszne, bo ja jestem, ja mam taką introwertyczną naturę, a lubię takie jakieś właśnie dziwaczne sytuacje. Jak w hotelu jest tłum, jak na miastach, jak w mieście jest tłum, jak w knajpie jest dużo ludzi. No, lubię takie rzeczy, także to widzicie, to nie tak zawsze. Dobra, pierdzie, pierdzie. Ktoś posprzątał. A taki widoczek mamy. Czekajcie, może otworzę balkon. O, a taki widoczek mamy z balkonu, także wypasik jest. Pogoda jest, słuchajcie, idealna w Jordanii w listopadzie, naprawdę jest idealnie, jest po prostu wszystko idealnie. Moje urodziny przebiegają na razie perfekcyjnie. E, jeszcze by się przydał jakiś toaścik, słuchajcie. No, ale tutaj alkohol jest strasznie drogi. No i jedno piwo takie tutaj w tym barze hotelowym kosztuje około pięć sześć J, czyli trzydzieści czterdzieści złotych. Gdzieś tak w przeliczeniu mniej więcej. No to jest jak na lotnisku, także trochę szkoda, nie? Bez sensu. No, także jeżeli ktoś lubi sobie drinkować na wakacjach, to to nie jest idealne miejsce dla niego, aczkolwiek no w ogóle tutaj w Jordanii dzisiaj nie pije alkoholu, nikt nie pije alkoholu.
Jest kilka takich sklepów e, przeznaczonych dla turystów właśnie e, tutaj, gdzie jesteśmy. E, one są jakoś tam specjalnie się nazywają te sklepy, nie powiem Wam teraz nazwy. Tam ten alkohol jest dostępny, ale też jest bardzo drogi. E, znaczy bardzo drogi. Jest droższy o wiele niż, e, o wiele, wiele więcej kosztuje niż w Polsce. Na przykład e, piwo, tak jak patrzyliśmy wczoraj, mm, Heineken w sklepie, po, gdzieś jest w cenie mniej więcej dziesięć złotych, jedenaście, dwanaście, nie? W przeliczeniu, no to, no to jak na sklep zwyczajny, no to i tak bardzo dużo, więc nie ma co się dziwić, że w knajpie jest za sześćdziesiąt, za pięćdziesiąt, powiedzmy, czy czterdzieści złotych.
Proszę. I helikopter lata nad naszym hotelem. Śmiga. Krabik. Po plaży. Nie chcę do wody wejść.
Wiecie, że ja jestem jedyną osobą, która się kąpie w czepku zawsze, na wszystkich wakacjach, w hotelach, wchodzę do basenu w czepku. Ja się z tego nie wstydzę. Ale ja mam fobię włosową i na urlopie chcę jak najrzadziej myć włosy, więc tak chodzę w czepku i dzięki temu nie muszę ich myć co chwilę, układać i spędzać godzinę, żeby wyjść do ludzi. Jesteśmy tutaj ostatni dzień i napawam się, napawam się, tak niucham, wszystko wdycham, jest pięknie, jest cudownie. Nie powiem wam, że wiecie, co mi się podoba jeszcze, naprawdę. To teraz, to teraz wam się nie spodoba pewnie, ale <clears throat> podoba mi się, że nie ma tutaj ludzi z Polski, znaczy w sensie Polaków. No, jakoś fajnie, naprawdę fajnie. Bo czasami jest, jesteśmy w takich hotelach, gdzie jest dziewięćdziesiąt, no nie dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt procent Polaków i nie wiem, nie wiem, nie wiem, może zakończę tę rozmowę w tym momencie, żeby tutaj nie pogrążyć. Natomiast e, sprawia mi niezwykle, w ogóle człowiek się jakoś tak swobodniej czuje, jak nie ma tyle Polaków, nie wiem, ja jestem dziwna, jestem dziwokiem, ale ja tak jakieś, po, kiedyś pojechaliśmy, słuchajcie, do Egiptu, pamiętam, do hotelu, do Hiltona, nawet to był Hilton, pamiętam, ten egipski oczywiście Hilton, więc wiecie, bez, bez wow. I tam było, no sami Polacy, sami, osiemdziesiąt procent Polaków i ja mówię, nie, to nie jest, nie, nie na moje nerwy to było wtedy, także.
Eee, także cieszę się, że w Polsce jest też w miarę fajna pogoda, bo pamiętam kiedyś, jak wróciliśmy z Egiptu, to nawalało, to był em, październik, a padał śnieg, y, taki wiecie, z deszczem, z gradem, po prostu było strasznie i to jeszcze był, pamiętam, taki wyjazd, że y, wylądowaliśmy chyba o piątej, o szóstej nad ranem w Polsce, a na trzynastą mieliśmy do pracy. To w ogóle było, w ogóle to był chory pomysł, chory pomysł. Pamiętam, że ja normalnie traumę miałam, ledwo co, wiecie, wysiadłam z lotniska, a już szłam do pracy do dwudziestej trzeciej, pamiętam, wtedy na rezonansie siedziałam, także nigdy więcej powiedziałam, nie, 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 nie ma szans, lepiej chociaż wrócić dzień wcześniej wieczorem, ale nie w ten sam dzień. Relaksik. To jest tak cicho i spokojnie. Już wam to mówiłam sto razy, ale jestem przyzwyczajona, że w hotelu jest parę osób na krzyż i <laughs> naprawdę jest tak cicho. A czasami jest tak, że jesteśmy sami w ogóle na basenie, albo w ogóle nikt nie kąpie się w morzu, znaczy w sensie, wiecie, w, te, w tej części hotelowej. Ja mówię, po prostu basen dla siebie, morze dla siebie. No, za cicho, za cicho, za cicho trochę. Polakowi nie dogodzisz, nie? Głośno źle, za cicho źle, za dużo ludzi źle, za mało źle, no nie dogodzisz, no to jest po prostu taka chyba nasza y, natura.
W restauracji Khubza and Seneya, chyba tak to się wymawia. Na TripAdvisorze zajmuje pierwsze miejsce, jeśli chodzi o restaurację. I tutaj pokażę mniej więcej część, jak przygotowują nam danie, które akurat jest przygotowywane. What is it?
The halloumi cheese.
Jest halloumi.
That one here.
Zapiekany będzie przez dziesięć minut w takim piecu tutaj opalanym. O, to jest akurat już dla kogoś gotowe danie.
Salad.
Gotowuję sałatkę. And name of the salad is?
This tahina salad.
Tahina salad.
Yeah. Actually, this one Arabian. Sesame oil with mix of vegetable. Yeah.
Słuchajcie, mam dzisiaj totalną wyżerę, bo mam urodziny, więc zaszaleliśmy i pozamawialiśmy trochę fajnych rzeczy. Jedzenie w Jordanii jest przepyszne i to taka ciekawostka, że ceny jedzenia zależą od miejsca, gdzie się je oczywiście i no tutaj jesteśmy dzisiaj w takim mega turystycznym miejscu, które na TripAdvisorze ma pierwsze miejsce, więc wiadomo, ceny są trochę wyższe, ale na razie spróbowaliśmy pysznej sałatki z takim olejem sezamowym i jest po prostu prze, prze, przepyszna. Mamy halloumi smażone, yy, mamy kurczak,
Zapiekany, który w piecu pan pokazywał, tak, które mogliśmy zobaczyć, jak zapiekają.
tak, kurczak curry z grzybkami
Tak, z grzybkami, w sosie takim curry czosnkowym. O, tutaj mamy jogurcik, oczywiście jest czosnek, ogóreczek, taka troszeczkę nasza śląska mizeria.
i herbatkę.
Polska ogólnie. Herbatka klasyka, tutaj jest po prostu herbatka, jest cały czas na porządku dziennym, z miętą podawana, ponieważ no, no soft drinki tylko się pije.
No tak, świętuję, tak świętuję, przy herbacie.
Tak się świętuje. No.
Słuchajcie, da radę, da radę. Także smacznego nam życzę.
<laughs> It's small, smaller.
Że small, small.
Small uh, single.
Yeah, it's enough.
Podobno to jest deser ich tutaj arabski tradycyjny. Pan z restauracji naprzeciwko nam polecał, mówi, musicie iść po to i sobie to zjeść. Only one, only one is enough. I musicie sobie to skosztować, bo mówi, jest rewelacyjny, jest niepowtarzalny i mówi, trzy rodzaje są jego podawanego.
You try.
Chyba to chodzi o te dodatki, które pan dodaje i nie wiem, co to jest.
To jest yy, orzechy to są.
Tak? Z orzechami. Mhm, okej. Okay. E, czy chcesz z miodem? Nie. Nie, no, no, no.
Plaża w ogóle tętni życiem. Naprawdę, jest tyle ludzi, wszyscy sobie siedzą, palą sziszę. Można sobie kupić właśnie takie miejsce na kocu. E, Światełko się dostaje, sziszę.
A światełka są w jakichś papierowych torebkach takich. Ja nie wiem, czy te końcówki tych torebek nie są po prostu olejem pomoczone i prześwitują ładnie. A tam zobacz, pokaż, jak pięknie.
No właśnie, a tam po drugiej stronie jest, zobaczcie, Izrael.
Naleśniczków to najważniejsze to jest szczęśliwa.
Dziękuję bardzo. <laughs> Bardzo jestem szczęśliwa. Bardzo. Tak trochę niekomfortowo, bo tutaj w ogóle nie ma żadnych, nikogo z turystów, sami miejscowi. Znaczy się tak nie, ale tak jakoś bezpiecznie się czujemy.
No, widać, że jest poza już sezonem tutaj, a więc nic nie ma, ale dokładnie spokój, ci ludzie no nie są tak nachalni jak w Egipcie i tak dalej. Naprawdę i są mili, pomocni.
No bardzo. Próbujemy teraz ten deser. Próbujemy na plaży deserka. Co nam tu pan polecił. Nie wiadomo, co to jest.
Chyba ktoś tobie robi zdjęcie też, wiesz? Tak w aparacie widać. <laughs> My jemu, on nam.
No nie wiem, czy mi to smakuje.
Jak? Nie? Nie smakuje ci?
Spróbuj.
Też.
Nie wiem. To jeszcze miód jest do tego, może to by było lepsze z miodem.
Chyba miodło tego potrzebne. Takie, nie wiem, co to jest, taka pianka, ale taka mało intensywna jakaś, nie?
Jak budyń dla mnie to jest, a ja nie lubię budyniu.
Tak jakby, nie, nie, nie tak jak budyń, no. Ale chyba by miód trzeba by dodać i te orzechy tak nadają temu smaku. W końcu coś niesłodkiego.
No, jak budyń. No, takie, dobra.
Nie ma szału.
Wow, słuchajcie, aż się tutaj, zobaczcie, jakie ciacho dostałam. Ale ekstra. Happy birthday! Od hotelu. Patrzcie, jakie cwaniaki szczaili, że mam dzisiaj urodziny. Bardzo to miłe, naprawdę. Nie spodziewałam się tortu, także ekstra.
Szukamy takiej knajpki, gdzie jest dużo miejscowych, no bo wiadomo, że wtedy jedzenie jest tanie yy, i pewnie świeże i dobre. No, także wczoraj taką e, zauważyliśmy. Też nie wiem, czy to ta? To była ta, Dawid.
No to, no.
To była ta, no.
To na prawo czy na lewo idziemy, co?
Chyba na prawo.
Nie? Proszę, jakie przygotowane rybki. Można też krewetki sobie zamówić, jak się chce. Tutaj będzie przygotowane do nas jedzonko, teraz do wydania, zrobione. Tutaj nawet nie wiem, co tutaj do końca jest, jakieś ich pasty i tak dalej, falafele, które zamawialiśmy, jak i również e, te, o, to jest na pewno nasz hummus.
It's tabbouleh.
Okej. This is your, your full, full is your traditional food, yes?
Oh yes. Yes.
No to jest najbardziej tradycyjne.
The original one is um, Egyptian.
Tak, to jest egipskie jedzenie, ale tutaj bardzo popularne fasola taka gotowana, podawana z różnymi dodatkami. Nasze częściowe zamówienie i tutaj ja sobie zamówiłem sobie akurat taką wątróbkę i z kurczaka robioną sałatkę, jak i również hummus.
O, thank you. Patrz, o.
O, i doszły tak samo... Co ty zamawiałaś? Co jest?
Mm, kalafior, bakłażan i e, ziemniaki mm, smażone.
O, no i to tak wygląda pięknie. Tutaj jeszcze chlebek standardowo, falafele, sałatka, herbatki i dodatkowo soczek tutaj świeżo wyciskanych pomarańczy. Jak widać, za Sylwią teraz siedzą lokalni, tylko się tutaj stołują. Jest totalny taki piękny street food. No wiecie, wygląda fajnie.
Bardzo dobre.
I startujemy.
Ja już próbuję.
Misia, jak? Okej, zaczekaj, nic nie słychać. Jak ci smakowało?
O Jezu, tu mi wszystko tak smakuje. Dobrze, że my stąd jedziemy, bo soczek. Bo tutaj pięć kilo, jak wiesz, do przodu.
Pięć do przodu?
Nie słychać mnie w ogóle.
This is Maggi chicken maraq. You put it for uh, the soup. Spices for corn, coriander, star anise,
Mhm. Mhm.
black pepper, white pepper, red pepper, black sesame, garlic, and this is salt with a flavor. This is cinnamon. About the tea, this is Jordan tea with sage, cinnamon, cardamom. This tea, what do you think?
شو السياحة؟ شو سياحة السياحة؟
Akaba God.
لا good.
Ale
Good. Coffee آلاء.
بدنا أجيب لك إياها.
شو شو انت يعني جاب سيرتي والله. اعطيني star.
aż prawie mu wykipiała.
اوه coffee good.
O, i proszę.
آلاء good coffee.
Mocno to nie jest sparzyna, tylko przygotowana.